jest? słuchaj, słuchaj, co się dzieje? A budzik! Szkoła! Szybko trzeba do szkoły! Zakończenie jest wielkie! Uuu, szybko się spieszymy! Dawajcie, dawajcie, wstajemy, wstajemy! Okej, okay, dzisiaj jest zakończenie! Nie możemy się spóźnić na zakończenie! Roku szkolnego! Ale jazda! Dzisiaj jest zakończenie, tylko moi przyjaciele kończą szkołę! Wreszcie będą wolni. Będą się nagrywali codziennie! Bo moi przyjaciele chodzili do szkoły. Ja już skończyłem dawno szkołę, wiecie, ja już tam byłem na studiach, ale moi przyjaciele, którzy mieszkają na Smajlandii, dzisiaj kończą rok szkolny! Tam jest Alek, tam mieszka Sebek i chodźmy do nich. Szybko obudźmy ich i jedziemy na rok szkolny. Zakończenie. Jestem ciekawy, jakie oni mają oceny. Szybko kliknijcie widzowie łapeczkę w górę, kto będzie szybszy ode mnie. ścigamy się do fontanny. Klikajcie łapeczkę za trzy, dwa, jeden. Teraz biegniemy. Szybko, ścigamy się do fontanny. Klikajcie łapeczki! Kto się cieszy! Kto ma wolne, kto skończył szkołę, to klika łapeczkę! Teraz i bum, jesteśmy. I tutaj znajduje się na środku wioski Smajlandii. Po lewej stronie mieszka Alek mój kolega, po prawej mój brat Sebek. I właśnie to oni, moi przyjaciele, dzisiaj kończą szkołę. Rok szkolny. I mają wolne wakacje. Ale super, będę miał ich codziennie. Bo wiecie, moi przyjaciele jak chodzili do szkoły, no to ja z nimi nie mogłem nagrywać. Bo Alek był w szkole z rana, Sebek tak samo. Ja ja, ja zawsze byłem sam. Ale teraz będę wreszcie z moimi przyjaciółmi, którzy skończą szkołę i będą mieć wolne. Dobra, chodźmy do Alka. Biegnijmy teraz do Alka szybciutko. Zobaczmy, czy on się przygotowuje. Zobaczmy, co robi Alek. Alek, Alek! Dżu, drzwi ma otwarte. Ale gdzie jesteś? Gdzie jest Alek? Alek już się powinien dawno robić śniadanie śniadanie do szkoły. Alek! O piłkę mam moją fajną, patrzcie. Smyslu no Team Piłko! No my Team ja właśnie też taką mam. I wy też możecie mieć taką fajną piłkę, która jest tutaj. Zobaczcie, mamy taką fajną piłeczkę i taką możecie mieć w prawdziwym życiu. Patrzcie, to mam ją tutaj. My no Team. Takie piłki są na moim sklepie smysocru.pl. I akurat w sam raz, jak kończycie szkołę, to możecie sobie iść pograć. Wy co? W piłkę! Woohoo! W piłkę możecie sobie. Iść, pograć, podbijać. Takie fajne piłki mam dla Was na moim sklepie Smilezu, Team, elegancka, dobra jakość. Piłki są dmuchane, możecie sobie nadmuchać, iść na plażę, na trawę. No wiadomo, tylko uważajcie, żeby się nie przebiła. <laughs> dobra, ale teraz pospieszmy się szybko. krok, apel, fajne rzeczy są na moim sklepie. My idziemy do Alka. Musimy się spieszyć, dlatego że czas leci i nie możemy się spóźnić na rok szkolny. Alek! Gdzie jest, Alek? Alek! Alek gdzie jest? Alek śpi! Alek! Wstawaj! Zakończenie roku szkolnego! Alek, wstawaj, że wstawaj! Co ty robisz no, ej, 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 stawaj, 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 stawaj! Stawaj, stawaj, ej, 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 co ty robisz? Rok szkolny, no dawaj, bo się spóźnisz, przebieraj się, ale już otwieraj to i się przebieraj Jaki musimy. rok, Sylwestra nie ma jeszcze. Jaki Sylwester! Alek, no, to... mamy dzisiaj zakończenie co? roku szkolnego poważnie Dawaj, szybko przebieraj się to, i zasuwamy! A ja cię, ty, faktycznie dawaj, czekaj, czekaj Przebieraj się, no eee, Alek się teraz przebiera. Tutaj wow. coś takiego, czekaj, Czyli Buty, buty Alek! Uuu, oh. ale się ubra. Uuu, wow! ja, ja, ja Alek, ale ładnie. Stop. To przygląda cudownie, tak? Ładnie, tak jest, jest. Chodź, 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 szybko, szukaj, idziemy po sepkę i pati jeszcze. A ja... mogę jeszcze pójść spać na chwilę? Nie, nie ma spania, chodź, chodź, Alek, bo nie zdążymy na zakończenie roku szkolnego. Jeszcze popati, no po popati, po szybko biegniemy. Biegniemy już po pati i sepka. Oni też pewnie śpią, wiecie, bo jest poranek, jest godzina ósma, a oni już sobie leżakują, już sobie wiecie, śpią. Ale jeszcze na zakończenie trzeba iść, odebrać oceny, odebrać świadectwo szkolne. Świadectwo no, część. i właśnie, skończenie ja szkoły, kasy. Ja jestem ciekawy, jakie ty ma. Jaki ty masz oceny. Ja jestem ciekawy, czy ty masz świadectwo z paskiem, czy jakim? No. No ja mi się jestem... wydaje, że tak koło paska będzie coś. Kołopaska, okej. Okay. A wy widzowie jakie macie? Napiszcie w komentarzu, jestem mega tego ciekawy. Jakie wy macie oceny i czy skończyliście już szkołę, albo dopiero w sensie rok szkolny? Piszcie komentarze, jestem tego ciekawy. A my idziemy teraz do Patty! Patty, Patty, gdzie jesteś? Rok szkolny się kończy, Patty! Gdzie ona jest? Tej jej też nie ma. O nie, jak chrapie. No nie wierzę, że wszyscy śpią, no kurde, Patty! Rok szkolny się kończy, ja musimy tak jechać kawa. do szkoły! Musimy jechać, wstawaj, rzecz! Wstawaj, że! Party, wstawaj, wstawaj, wstawaj! wstawaj. wstawaj. Party, nie! co ty tu robisz? Poczekaj, co ty tu robisz? Zakończenie roku szkolnego jest! Ubieraj się jedziemy! Ojej, przepraszam, ja zaspałam, już się zaraz ubiorę, czekaj, Szybko. ja dziś tutaj miałam przygotowane. Tak, pati się, się teraz najdę. ubiera, zobaczcie, pati teraz będzie się ubierała, zobaczymy, jakie będzie miała ciuchy, a wy widzowie, możecie się ubrać u mnie, mam fajne koszulki i nie tylko. Mam fajny koc, poduszki, fajne piłki i uwaga, czapki. Czapki z emblematem 3D pomarańczowe, albo i nawet niebieskie. Niebieskie też są, nawet mam fajne. A ah, i zapomniałem powiedzieć. O, pati jak się przebiera ładnie? Uuuu, Patti. Jakaś jeszcze zaraz, uwaga. O, Pati się ubiera. Dobra, ale upatrzcie, na moim sklepie wleciały nowe zdjęcia! Z okazji nowego roku szkolnego, z okazji z wakacji są moje nowe zdjęcia wakacyjne, które możecie mieć razem ze mną do każdej paczki. Jak zamówicie na moim sklepie smysokruplę wlatuje jakieś zdjęcie losowe, jedno zdjęcie do jednej paczki. Możecie dostać na przykład takie na pustyni, jak jestem z ptakiem, albo jak jestem przy najwyższym budynku na świecie koło basenu, albo jak lecę helikopterem nad Dubajem. Te właśnie trzy zdjęcia możecie mieć do kolekcji na moim sklepie. Jedno wrzucam do jednego zamówienia. Losowe. Możecie dostać albo to, albo może to, albo to. Wpadajcie zacząć pierwszania w opisie smajsokroka.pl, a teraz zobaczmy co Patty tutaj wykminiła. Patty jak się ubrała ładnie, wow. Ej, ale które spodnie lepsze? Te, czy takie czarne, bo te są galowe? Które lepsze? Weź mi podpowiedz. Te, czy różowe? Obróć się, no? obróć się. Okej, okay, musimy spodnie Patrycji, obróć się, obróć no, się. No, patrz, patrz. Takie ja mam, nie? Lub y, takie. No, takie, takie, to muszą takie być takie lepsze, bardziej galowe. galowe nie? nie? Nie mogą być takie różowe, bo to musi być poważnie. Ale to, to różowe może być. Dobra, okej, okay, pati ubrana. I teraz w takim razie wy jesteście dwójkę. Jeszcze sebek, jeszcze sebek został. Sebek, właśnie, sebek jeszcze, po sepka. jeszcze tylko sebek. Jeszcze tylko Sebka brakuje. I jedziemy na zakończenie. Czekaj, so, ja tu wyskoczymy może przez balkon. Szybko, szybko. Tak, przez balkon. Skoczymy, sebek! Łobu! O, dostałem. Uważajcie, uważajcie. Żebyście Oła. sobie nic nie zrobili na zakończenie. No właśnie. Na zakończenie roku jeszcze coś Ale sobie. Ale wszystko zarabiam. dobrze. No, sebek, radę. sebek, sebek, wstawaj, Sebek! sebek. Dawaj na Pot, zakończenie wstawa. roku szkolnego! Jest, sebek. on jest. Gdzie sebek. On, jest, no on nie. śpi, no nie wierzę, w to zasnął jeszcze ściuchami w ręce zasnął Sebek! O, sebek, sebek, sebek! Sebek, Sebek! się? Stawaj! W czapce śpi! O, w no. czapce! W czapce śpi! <laughs> w czapce elegancko ja, z... Dopiero się budzę! <laughs> Smaj slow team! Stawa sebek szybko. ma czapkę, fajną! S slow team tak jest! O! o dobra, dobra, wstał. Teraz, ściągaj tą czapkę i zakładaj szybko! Zakładaj ten swój ubiór! Ubieraj się! Nie ma czasu! Jedziemy do szkoły! Skoła, zakończenie! Ja zapomniałem całkowicie! Dobra, maj, dajcie mi chwilę, się, dajcie się, daj się, daj się, szybko ubieraj się, ubieraj się. Okej, okay, Sebek ubiera się i jedziemy na zakończenie. Dawajcie, bo muszę auto szybko, Podnie Mogą być takie, tutaj o. buciki, załóżmy takie, jeszcze jakieś tutaj. Czekajcie, muszę jakąś tu marynarkę ubrać. No szybko, to? dobra, no, no to. to wygląda porządnie, no słuchaj. Dawaj, sebek, nie ma czasu, szybciej ja... się Oto, o, ładnie wygląda. okej, okay, super, ładnie, dobra, ładnie dobra, zamykaj dobra. to. Może no być, jedziemy jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Musimy teraz, wiecie, nie możemy się spóźnić, dlatego że e, możecie nie dostać świadectwa. A świadectwa są bardzo ważne. Musicie się dostać. Okej, jedziemy teraz, pojedziemy autem, żeby było szybciej. Nie pobiegniemy z buta, nie pojedziemy rowerami, tylko autem. Ja już was zawiozę. Cze ja się już ubiorę. Patrzcie, zakładam teraz swój garnitur, którym Mam tutaj elegancko. Wow. I tutaj zakładam teraz swój, bo ja też muszę ładnie wyglądać. Ja będę waszym takim opiekunem. O, ja jestem takim opiekunem, mam inny garnitur, ja mam taki bardziej starszy poważny. Fajnie, że będziesz nam towarzyszył. No, to taki tak. dorosły jesteś. Ja będę wam towarzyszył. Dobra, idziemy teraz do auta, ja będę kierował, bo wy jesteście uczniami. Dobra, a ja pojedziemy, fajnym, fajnym busikiem, po, busikiem Ale pojedziemy. Nie fajnie, jestem z przodu. O, dobra. jedziemy wszyscy w środku. W środku wszyscy. Tak jest, jesteśmy, jedziemy na gaz zakończenie po drogę, roku szkolnego. Okej, okay, jedziemy! Gdzie? Czekaj, przepraszam Gdzie tam? Ja nie, czy my to Jedziemy Jedziemy hmm, Zasuwamy na zakończenie roku szkolnego jedyna Szkoła dobra, jest dobra, tutaj jedziemy. Tu mamy drogę, wjeżdżamy na drogę szybciutko i Skręcamy w lewo, dobra Przejeżdżamy koło wielkiego budynku Creepera Patrzcie jaki wielki yeah. Tam jest Smilanda, tam jest Tado o, o pójdziemy na basen, na plażę pójdziemy tam Ej, się. O nie, przepraszam O o, wszystko w porządku, wszyscy cali? No, Zbieram, no, tak tak. Musimy się spieszyć, bo no. się spóźnimy Ej, sorry, sorry Jawiłem się głową w siedzenie chopie O ładnie, też zabrało. Sorry, Sebek, sorry Sebek, Ej, ja masz poduszkę Sebek, Sebek, masz poduszkę, poduszka za... poduszkę. zamortyzuje ci. fajne poduszki na sklepie. Takie miękkie, kwadratowe są, zobaczcie, grafika z dwóch stron, eleganckie takie możesz sobie wziąć i będzie ci miękko. Masz dawaj! Daję ci, czekaj. Dzięki bardzo. Dobra, dałem elegancko. Dobra, jest. Dobra, szybko teraz. Zasuwajmy, zasuwajmy dobra, do autka. Jedziemy, jedziemy. Czekaj, tak, okej. Okay. Rura na zakończenie. Oj, wychowawczyni. nas, wychowawczyli nas okrzani normalnie. Tam jest szkoła, patrzcie, dojedziemy i zaraz będzie szkoła. Jest szkoła! która już nie zaczęliśmy. Wszystko przygotowane, patrzcie, zakończenie jest. Jedziemy. Jedziemy zakończenie, w zobaczcie. Dora, szybko musimy zaparkować. Parking. O, wychowawczyni już czeka. O ona może być wkurzona. Siad znerwowana Zaparkujemy zaparkujmy tutaj sobie. Okej, ok, elegancko. A wysiadamy, wysiadamy dzieciaki. Dziemy. Dzień dobry! Dobra. dobra, jestem, jestem. Dzień, dzień. dobry! Dzień dobry! tutaj. Dzień dobry, dobry. przepraszamy Ej, to... wszyscy razem. Przepraszamy... Czekaj, czekaj. razem, razem. Przepraszamy... No dobrze, dobrze, szybciutko zajmujcie miejsca. Okej, okay, szybko, dawajcie, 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 szybko, szybko, szybko. Tutaj do góry na ten tron. Tu, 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 tu mamy zakończenie, patrzcie, jest napisane, zakończenie, roku gdzie szkolnego Gdzie siadamy, gdzie ja siadamy, siadam z tyłu. Koniec szkoły, patrzcie jak dziewczyny się cieszą. Wow, ale, ale dziewczyny. Jak ładnie ubrany, zakończenie koniec szkoły one się cieszą, one już mają świadectwa. Ja jestem ciekawy, patrzcie, oni mają dwójkę, ktoś ma czwórkę, szóstkę. Ja jestem ciekawy, jakie wy będziecie mieć oceny. ja jestem. O, ja Libia trza, jest! O, i kolejni przyszli, patrzcie. O, i inni uczniowie nawet są. Okej, okay, jest wszystkie zebranie, bo tutaj będziemy. O, jest nauczycielka, siadamy wszyscy, siadamy, siadamy, siadamy. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na apelu zakończenia do... roku szkolnego. Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy. Miło mi bardzo, że już jesteśmy tutaj w pełnym gronie, więc zaczniemy sobie, wydaje mi się, od najlepszej wiadomości dla jednej osoby. To jest najlepszej. To... Będzie to właśnie, słuchajcie, tutaj sobie wezmę. Ale co nagroda. Ale, a co to za nagroda czego dotyczy? To jest nagroda dla najlepszego ucznia całej szkoły, który uzyskał najwyższą średnią. I wszystkie maksymalne oceny. Wow, jest nagroda nawet, jest nagroda. Ej, ej, słuchajcie, jest nagroda, jest nagroda. Kto z nas dostał? Kto z nas ej, Ale cześć, Ciekawe, kto dostanie y, i, i najlepsze oceny miał w szkole, jestem ciekawy już ja ja może pójdę, Santiago. Siadamy, siadamy dawajcie. Jest dawaj. tyle tutaj osób w szkole, to może być każdy. Zadaj, siadaj, siadaj. Dobrze, więc tą osobą jest. To! Uwaga, Uwaga, Uwaga ja. ja. Patrycja! Para woza Patrycja! Ja, Aaaaa, ja, co? Ja też. Zapraszam tutaj na górę, Uwaj, Patrycja. Nie to, na Ej, Pati, serio? Pati ja, jest dziękuję. najlepszą ilością. Proszę dziękuję. bardzo, dziękuję. Nie to jest Twoja nagroda. to jest Twoja nagroda. Jeśli chcesz, możesz poznać przemówienie. Pati, ja pokaż ja, jaką masz nagrodę superaśną. Ja mam super mam wow. tutaj nagrodę i ja chcę podziękować wszystkim. Ale nie, nie ma jestem, sprawy. Nie jestem kujonem, po prostu nie lubię kujonem? się uczyć. Ej. Ale dzięki! Ej, ej, ej. Pozdrawiam wszystkich. Mówimy, no. mówimy na nią kujon. Kujon, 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 kujonka. Tak kujonka uczy Wąt ze sceny, wąt sceny. Ja mam no. dla pani tulipanka w yy, podziękowaniu za cały rok szkolny. Proszę, to dla pani. Ojej, To dla dziękuję. pani. To dla ja pani. Go, o, się Podlizywała się. Ja się nie podlizywałam. Ciekawe jakie ty masz oceny. Tymu piątkę ty dostałaś. Ty zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dobra, okej. Okay. Następna osoba. Dobra, ja ta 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 Następną osobą, która ta miała sobie, pewnie. również dobrą ocenę, może nie najlepszą tak. jest Livia, która miała 5 minus. O, wow! Livia, Livia! drugi Ej, drugi drugi tak, ona nie jest kujone, Ej, dziewczyny za nią poszły, też. Ale widać, że dziewczyny do kujonki A to z koleżankami. No dobrze. <grym> dobrze. Koleżanki pilnują, to są takie psiapsi chyba. Psiapsi, Tak, tylko dlatego bo dobre oceny mam. Dobra, No okay. papuszki nie rozłączki. No jak one się lubią. Dobra, ona tutaj, odgrywa tutaj, teraz nagrodę, dyplom, proszę o, bardzo. A dyplom dostała, doplon. Ja mam nagrodę. Ej, a właśnie, a, jaki, ej, a jaką masz ocenę? Jaką masz ocenę? A, a świadectwo masz? Świadectwo jeszcze. jeszcze ja nie do... dopiero potem zostanę, a, bo ja mam pierwsze. na razie nagrodę. Jakie nagrody, wow, ale ja nagroda ale kozackach też chciałbym mieć taką. No ja też chcę nagrodę, dobrze, pani! Dobrze. A kiedy dla mnie? Ym, będzie no. osoba, która no troszkę się tam spóźniała, może nie uczyła się jakoś super, ale udało jej Ej, się ciekawe, tutaj ciekawe. właśnie Ej, ciekawe, ciekawe kto to? Zdać. I jest to... Jest to Sebek! Sebek! Ja Sebek, ocenę. Ja, ja sebek Dwa plus. Ja, Dwa plus. Jak Ja piąteczka. Ej, czekaj, czekaj, bo ile, jaką dostał ocenę? Dwa plus. <laughs> e, dobra, to, ale słabo, ale słabo, ale Właśnie, słabo. Że jedynka, już chodzę, pan. Już, już o, Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Proszę, proszę, Sebek, to twój no udało ci się, proszę, Dobrze, proszę, Przemówienie zrobić. No, oczywiście, możesz. Dziękuję, śmiało. dziękuję, a więc tak chciałbym powiedzieć, powiem, że nie? zdałem, choć się dużo nie uczyłem. Dziękuję, do widzenia. Idziemy Lecimy, Brawo, idziemy, tenek. idziemy. Mama, ma, brawa, popierek, dla panie. Jedziemy Ej, ma, cicho, na wakacje. Siadaj, siadajcie na teraz wakacje na ja, Dubaju. O, powoli, powoli, <laughs> ale dojedziemy. A siadaj, siadaj. Dobra. Dobrze, więc no teraz... Tak? Um, to powiem teraz. o osobie, która właśnie tutaj no, ucień, ciągle tak? się spóźniała, ciągle kłamała, nigdy nie oddawała prac na to czas taki? albo w ogóle ich nie oddawała. To... No jest to uczeń po prostu naganny, słuchajcie. Ja naganny ucień, z Ej, co? Naganny? Ale kto dostał naganny? Przecież naganny to nie przychodzi. Nie wolno brać z niego przykładu i ta osoba oczywiście nie dostanie dyplomu, no bo nie zdała. Jest to, A, jaka ale... ocen... A jaką ocenę A? ma? Jaka ocena? Jeden. Jedynkę a, a... dostał Alek? Alek nie zwał, a tak się ze mnie śmiał! Nie nie Jesteś mieli ostatni, ha! Hej, cię czekałeś. Ej, ale pojaśnić. ale jaką ma. A jak on dostał jedynkę, to on przecież nie przejdzie do następnej klasy. Proszę pani, ale czemu jedynka? Przecież on będzie po jedną no, Czemu? Panie Ej. drogi uczniów Alku. Ja. Zgłaszam prostu... sprzeciw! <laughs> ja też. Ale dlaczego? Eee. <laughs> No dobrze się uczył chyba. No właśnie, dobra, przepraszam, przepraszam. Nie było, nie było go w ogóle na lekcjach. Dobra, nie nie było. Było na lekcjach. Dobra, dobra, się da się dochodził do, do szkoły. Do szkoły. Też kolega mnie wpisywał obecność. Znaczy, jak wpisywałem? Znaczy, ja nie no wiem. właśnie, no właśnie, Alek, posłuchaj, ty nikogo nie oszukasz, wszystko jest w dzienniku, wszystkie oceny masz, a wszystkie Twoje oceny to są same jedynki. Decyzja, to powiedz zdał czy nie zdał? No nie zdał, no. Ooooooooooooooooooooooooooooo się mam dożyć. To nie jest tak. Alek, Alek, nie zdałeś tu na następnej klasy. No wiem, i co teraz? Wydajesz się Kolejny rok całej się nie czekaj, czekaj, Alek może zarobić się uda. Czekaj, czekaj. A proszę pani, proszę pani! Tak, słucham? A ja słyszałem, że są takie poprawy w wakacje, że można poprawić yy, wakacje, zrobić taki test i można tak, się zdać. Tak. Taka zielona szkoła. Nie, ja słyszałem, że są takie testy na wakacje i że jak się pisze i to jest poprawka. poprawa. Poprawka jest taka, poprawka. No właśnie. No. No to może co? pan Alek podejść do poprawki również. O ej, słyszałeś, Ale musisz do poprawki, możesz no. do poprawki podejść. Dobra. To, ja w, no to zrobiłem poprawkę. No, no w wakacje będziesz musiał. To na drugi ale, dzień zrobimy, na drugi dzień ale, pójdziemy, ja ci ale, pomogę, nauczymy się i musisz. Okay. zdać Tutaj szkołę. pismo, ej, trzeba to złożyć. Jako, jako jedyny nie zdałeś, nie zdałeś czaisz, musisz zdać, nie bo inaczej ja w, wakacje będziesz musiał się uczyć czaisz, będziesz musiał się to, uczyć wakacje, wszystkie dzieci będą chodziły, wolne miały, będą na placu zabaw, a ty będziesz się uczył w to domu. No zróbmy coś, ja chcę wyjechać na wakacje, może w góry. Zostałeś jedy Masz papier, jedynkę masz. Dobra, tak, a, okay. I tutaj pismo, które trzeba oddać do pismo. dyrektora, że chce się poprawkę napisać. Okej, okay, dobra, a, mamy pismo. A dobra, mogę dobra, świadectwo, dobra. świadectwo zobaczyć swoje, bo ja coś nie wierzę. Okay. Ale pan nie ma świadectwa. Jak, jak nie mam? No nie ma świadectwa. Pan nie, nie zdał. Ej, bo masz jedynkę i nie zdałeś. Dobra, dobra, ej, a. słuchaj, bo, Dobra, poprawimy to. Możemy się umówić, proszę pani, przyjdziemy jutro albo za kilka dni i poprawimy. Dobrze. Dobra, okej, okay, będzie szansa, dobra, dobra. Okej, okay, ja staliśmy zakończenie! Notatki, ale ci nie dam! Woohoo, no. mamy zakończenie roku szkolnego. Jest, Jest, ja papiery do góry średnia. wyrzucamy! Puu papiery do Juhu, góry! Jeżdżę się wyrzucamy! Mamy prawo Alek biedny Ogróczalka. stoi tam, o nie, patrzcie. Alek ale nie może z nami świętować. Ej, my to wsz... jest Ej, my wszyscy świętujemy, wszyscy krzyczymy, a tam Alek biedny siedzi, smutny. O nie. Jest! Jucho! Zakończenie! Jee! Zakończenie! Wakacje, uh! Lecimy! Wakacje! Wakacje lecimy do Dubaju! Lecimy do Dubaju! Ej a, wiecie, ej, a wiecie, że mam zdjęcia z Dubaju, z takiego wielkiego miasta? Patrzcie, tu jest murcz, a tu mam, byłem na pustyni w Dubaju, a tutaj leciałem helikopterem na Dubaju. I takie zdjęcia są na moim sklepie z Wpadajcie Podajcie zacząć. Do każdego zamówienia gratis, za darmo. Dorzucamy. Jak coś zamówicie, to wrzucam. Dzisiaj będę ten, odlot, odlot do Dubaju. Dobra, to ja wyrzucam te książki, wszystkie, o nie, Mam dosyć. Alek, nie, idę stąd. Alek, nie idź. Idę stąd, ja się obrażam, idę do domu. O nie, Alek, ale to nie, się. ej, nie tam jest dom. Tam nie w tą stronę, dobra. No, on nawet nie wie, bo on z geografii nie zdał, więc nie wie, w którym kierunku No iż. dobra, nie śmiej się <laughs> ze mnie już, no. O nie, biedny Alek. Alek nie za no niestety. Do... Odwieździesz mi do domu? <grystanie> nie. My będziemy imprezować. Będziemy imprezować. O nie, by wracali. Fireworki lecą na zakończenie! Stale <grystanie> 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 mamy elegancką! I Woo! mamy zakończenie szkoły oficjalne No, więc się zbieramy do domciu, mamy oh, yes. zakończenie i teraz mamy wolne wakacje, zaczynamy wakacje, wakacje zaczynamy! wakacje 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 wakacje, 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 wsiadamy, jedziemy! Na wakacje jedziemy. do dechy. Czekaj, tutaj wejdę, Ej, weź, odsuń się, jedziemy, siadajcie wszyscy, wsiadajcie! Ej, no, jedziemy, dawaj. do widzenia, proszę pani! Pani tu zostaje. Do wakacji. Za rok. E, a, a pani tu zostaje wakacje. Ja tu mieszkam A, Pani mieszka w szkole. Do widzenia! A, do, widzenia. do widzenia, jedziemy, jedziemy! Wuhu! Zakończenie i będziemy odpoczywać elegancko Ej, czekajcie! O, co to za przybysz? Tu idzie. A to ten co nie zdał! Ej, Alek! Alek biedny, o nie! On nie znał! Alek zatrzym się, stój! Co chcesz? Ej, może mu pomożemy jakoś, przyjaciele! Może Jak? mu damy radę jakoś pomóc! Ej, stój, przyjacielu, hey, no Alku do, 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 Uczyć się muszę, Może damy radę, musimy zrobić poprawkę Ej, słuchajcie, jutro robimy poprawkę Alka Zobaczymy, czy on zda Czy on ale poprawi czy ja to radę? Na, Zobaczymy, czy Alek da radę Oglądajcie do samego końca, wpadajcie też tam u sklepu Fajne czapki eleganckie, fajne piłki do odbijania Też na lato, i nie tylko, bo mam więcej rzeczy Ale zobaczymy jutro, co będzie z Alkiem Więc oglądajcie i bądźcie też jutro